Dobry wieczór Państwu! Tłumaczenie z angielskiego potrafi sprawiać kłopoty. Wówczas nie masz na naukę języka polskiego ochoty. Nie poddawaj się! Nauka języka to ciężka praca, lecz kiedy zrozumiesz, że ona się opłaca. Julia, co robisz? Dzisiaj są mamy urodziny. O, oh, to jak stara jest mama? <muchy> Julia, co robisz? Dzisiaj są mamy urodziny. O, oh, to ile mama ma <muchy> lat? Hej, co robisz? Jestem na telefonie. Hej, co robisz? Shh, rozmawiam przez telefon. Julia, masz chwilę? Jestem zajęta, bo niedługo będę na samolocie. Ja, masz chwilę? Jestem zajęta, bo niedługo mam lot. Ameryka, jedziemy do babci! Poczekaj za chwilę, byłem w prysznicu. Ameryka, jedziemy do babci! Poczekaj za chwilę ubrałam frysznic. Jak widzisz, wystarczy trochę chęci. Nikt nam przecież głowy nie ukręci, gdy coś nie tak powiemy. W końcu całe życie się edukujemy. Dobranoc.